Lawina Słów, kolejny odcinek przed Wami, a moim gościem dzisiaj będzie bardzo pozytywna postać, pomocnik, którego na pewno kojarzycie z walecznością na boisku, młodzieżowy reprezentant Bośni i Hercegowiny, nie kto inny jak Zvonimir Petrović. Sprawdźcie, jak poszło mu z naszym zadaniem. Lawina Słów, kolejny odcinek przed nami. Pierwszy obcokrajowiec w naszym cyklu, Zvone Petrović. Cześć, Zvone.
Cześć.
Jak się czujesz jako reprezentant spoza polskiej kadry tutaj w naszym cyklu?
No bardzo dobrze.
Nie masz stresu, nie boisz się, że będzie trzeba tutaj podawać po polsku, ale również w swoim języku będziesz mógł odpowiadać na pytania?
No nie ma problemu, nie boję się.
Okej, dobra, lubię takich zawodników, fajnie, że masz werwę i dryg do tego. Wytłumaczyliśmy Ci pokrótce zasady, więc tylko przypomnę, mam dla Ciebie cztery kategorie tutaj, właśnie rozkładam je przed Tobą. W tym momencie poproszę Cię tylko o to, żebyś wybrał jedną z nich, ale jeszcze nie odsłaniał.
Mhm. Dobra, to.
Okej, ja zabieram te trzy. I teraz sprawdzimy, w jakiej kategorii będziesz udzielał odpowiedzi przez najbliższe 60 sekund.
Dobra.
Będą to pomocnicy. No to chyba Twoja opcja, jeżeli chodzi o to. Interesujesz się w ogóle zawodnikami, piłką nożną tak poza, nie wiem, grami sportowymi albo oglądasz mecze prywatnie w domu?
Tak, bardzo. Dużo gra.
W FIFA grasz? Okej, czyli zawodników powinieneś znać, jeżeli chodzi o nazwiska.
Tak.
Świetnie, dobra, no to mamy potencjał na to, że będzie to jeden z liderów w naszej tabeli. Zvone, masz jeszcze chwilę, żeby się zastanowić. Ja przechodzę za chwilę, będę mierzył czas. Kiedy powiemy, że czas start, masz 60 sekund, żeby wymienić nazwiska piłkarzy, których kojarzysz na pozycji pomocnicy. Zvone, jesteś gotowy?
Jest.
Dobra, świetnie. Czas start.
Zvone Petrović, Marcel Gąsior, Marcin Szpakowski, Perwan, Toni Kroos, Casemiro, N'Golo Kante, Jorginho, Saul Niguez, Mateo Kovacic, Luka Modric, Miralem Pjanic, Muhamed Bešić, Krychowiak, Góralski, Phil Foden, Bernardo Silva, David Silva, Kevin De Bruyne, Mertens, Son, Lamela, De Jong,
Ostatnie 5 sekund, jeszcze jakieś nazwisko.
Toni Kroos.
Czas minął.
Kurde.
No i jak Zvone? Jak myślisz, jak Ci poszło? Bo powiem Ci szczerze, no trochę tych nazwisk wymieniłeś dzisiaj.
No trochę, ale mogło być lepiej, mogło być lepiej.
Czyli myślisz, że jakbyśmy Ci dali jeszcze jedną próbę, to byś sobie lepiej poradził?
Myślę, że tak, ale jest w porządku.
Okej, zadowolony jesteś ze swojego występu?
No jestem.
Bardzo się cieszę. Słuchaj, jeszcze dla nas jedna prośba. Będziesz mógł podpisać piłkę, która później trafi na aukcję charytatywną, którą wybierzemy razem z PKO BP. Powiedz nam, czy możemy liczyć na to, że zachowasz dla siebie pytania i te kategorie, tak żeby twoi konkurenci, którzy jeszcze pozostali, nie mieli łatwiej i żebyście mogli wszyscy z jednej stopy startować?
Tak, nie ma problemu.
Okej, świetnie. Będziesz chciał uczestniczyć w podobnych cyklach, jeżeli będziemy chcieli je robić? Czujesz się na siłach?
Oczywiście. Oczywiście, że tak.
Czyli rozumiem, że możemy liczyć na Twoją pomoc przy następnych produkcjach.
Tak, oczywiście.
Świetnie. Bardzo dziękujemy za dzisiaj. Naszym gościem był Zvone Petrović, człowiek uśmiechnięty, bardzo duża wiedza, jeżeli chodzi o nazwiska piłkarzy z Polski i zagranicy.
Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo, Zvone.
Dziękuję bardzo.
I zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu Lawina Słów.